Jak dodać towar lub usługę w programie ILUO Biznes? Przedstawiamy Państwu jeden ze sposobów dopisywania nowego towaru, usługi, z wykorzystaniem wyszukiwarki poleceń. Klikamy na pole wyszukiwania i wpisujemy frazę towar. Z podanych podpowiedzi wybieramy polecenie dodaj towar. Ukazuje się formatka towaru, usługi. Wpisujemy nazwę suszarka do włosów Braun. Określamy, że jest to towar, co oznacza kontrolę stanów magazynowych przez program ILUO Biznes. Indeks towaru nadawany jest automatycznie, ale możemy wpisać go ręcznie. W polu grupa towarowa wybieramy, do jakiej grupy ma być przydzielony towar. W opisie towaru wpisujemy suszarka miniaturowa, moc tysiąc dwieście watów. W dalszej kolejności uzupełniamy pola stawek V A T, S W W, P K W I U oraz wpisujemy minimalny i maksymalny stan magazynowy, co ułatwi w przyszłości optymalizację stanów magazynowych. W następnej kolejności definiujemy cenę towaru. Wpisujemy cenę bazową, sto złotych, względem której program będzie liczył narzuty i marże, a następnie wpisujemy cenę detaliczną, sto osiemdziesiąt złotych, hurtową, sto czterdzieści złotych i specjalną, sto dwadzieścia złotych. Kolejną czynnością jest określenie jednostki podstawowej towaru, sztuka, oraz listy jednostek pochodnych, w których dostarczany, sprzedawany jest towar. Opcjonalnie uzupełniamy dane o wymiarach i wadze towaru, umożliwi to obliczanie wymiarów i wagi przesyłki. Następnie określamy producenta i dostawcę towaru, co ułatwi późniejsze filtrowanie i grupowanie towaru na zestawieniach. Bardzo ważną rzeczą jest określenie metody wydawania towaru. Jest to FIFO, LIFO, według daty ważności, lub ręcznie. Możemy także zdefiniować listę kodów kreskowych skojarzonych z towarem. Towar zatwierdzamy klawiszem Zapisz i zamknij. Aby zobaczyć, czy nasz towar został poprawnie dodany, wpisujemy w wyszukiwarce nazwę naszego nowo dodanego towaru i wybieramy go z listy podpowiedzi.